Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejna prezentacja sprzętu, czyli słów kilka o rzeczy, jaką ostatnio dokupiłem sobie do stanowiska pracy. I tutaj wyraźne podkreślenie słowa dokupiłem. Na moim kanale jeszcze chyba nie pojawił się żaden materiał, gdzie coś dostałem od jakiejś firmy i słodzę, jakie to jest super i fajne. Nawet jeżeli miałbym jakąś współpracę z inną firmą nawiązać, żeby prezentować ich produkty, to i tak wady tego produktu byłyby wymieniane. Miał się do mnie odezwać Natek, Nejtek czy coś takiego, ale jakoś kontakt ucichł. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Moi drodzy, tak samo w przypadku prezentowanej wam teraz myszki SpeedLink DECUS, czy coś takiego. Model czarny, kupiony w lipcu dwa tysiące piętnastego roku za cenę około stu sześćdziesięciu złotych, czyli powiedzmy jest to mysz w cenie takiej średniej. Nie jest to jakiś mega gamingowy przedmiot za pięćset złotych, gdzie sto złotych płacimy za zielone logo na myszce, ale z drugiej strony nie jest to też produkt z Biedronki albo innego Tesco. Jest to mysz z kategorii średnich pod względem wielkości, nie jest to myszka, jak ja to nazywam, laptopowa, czyli taka, wiecie, malutka, ale też nie jest tak duża jak na przykład trackballe albo innego tego typu myszki. Od razu waszą uwagę pewnie przykują żłobienia i powiedzmy takie okrągłe dziurki na ty-, tyłku, na dupie tej myszki. Są one oczywiście podświetlane, ale o tym opowiem wam dokładniej w opisie programu do sterowania tam myszką, bo tam mniej więcej będzie sporo opcji, powiedzmy, tego podświetlenia, tak? Kabel jest opleciony, sztywny i to dobrze, tylko trzeba uważać na początku użytkowania, kiedy ten kabel jest zwinięty, by nie prostować go na siłę, bo można go po prostu złamać. Klawisze myszki wykonane są z gładkiego, połyskującego plastiku, zaś boki z takiego, jak ja to mówię, trochę skórzanego plastiku, czyli powiedzmy nie jest on połyskujący, jest przyjemny w dotyku, ma taki powiedzmy styl tej skóry, no ale jest to oczywiście plastik. Szkoda, że boki nie są wykonane na przykład z gumy. Efekt przyjemności użytkowania, czy powiedzmy stabilności dłoni na myszce byłby dużo lepszy. Dla mnie przy wyborze myszki istotna jest jej czułość, mianowicie nie umiem już grać i użytkować czy pracować na myszce poniżej dwa tysiące pięćset D P I. Decus ma możliwość ustawienia profili od czterystu do pięciu tysięcy D P I. To sporo. Co istotne, mysz pozwala nam na konfigurację tej czułości, a nie jej stopniowanie. O co tutaj chodzi? Niektóre myszki reklamowane jako gamingowe mają na przykład czułość od pięciuset na przykład do trzech tysięcy D P I, ale na bazie stopni. Nie możemy ustawić sobie na przykład dwa tysiące czterysta D P I zamiast trzech tysięcy. Tutaj wszystko możemy ładnie, pięknie ustawić co do stu D P I, czyli na przykład czterysta, pięćset i sześćset, albo na przykład czterysta, tysiąc i trzy tysiące.
Mysz posiada wszystkie konfigurowalne przyciski, czyli lewy, prawy też możemy sobie zmienić, ale wiadomo, że odejmując guzik scrolla, lewy i prawy klawisz, zostają nam w sumie cztery przyciski, jakie możemy ustawić pod makra albo funkcję systemu. Na uwagę zasługuje bok myszki, który posiada taką wyprofilowaną troszeczkę powierzchnię pod palce, dzięki czemu one nie zjeżdżają. Jednym to przeszkadza, innym nie. Mysz nadaje się dla osób, które mają dłonie małe, albo, że tak powiem, krótkie palce, bo mysz reaguje na nacisk na lewym, prawym klawiszu, nie tylko na końcówkach, ale i na środku lub nawet za scrollem. Nacisk na klawisz jest, powiedzmy, standardowy, czyli mysz nie jest mega delikatna, ale też nie wymaga dużo siły, żeby ten klawisz e, wcisnąć. Jeżeli chodzi o dźwięk klawiszy, no to jest to myszka, powiedzmy, taka średnio głośna, bo jednak ten klik klawiszy faktycznie słychać. Wadą tej myszy jest za to scroll. Chodzi dobrze, ale zdaje się być słabo zamocowany. Smyranie tego guziczka z boczuchy, tego scrolla na boki sprawia, że on się po prostu rusza na milimetr albo na dwa w lewo, w prawo. Podobnie kiedy scrollujemy stronę, to kółko nie trzyma się solidnie myszki, tylko po prostu jeździ do przodu i do tyłu. Nie jest to irytujące czy mocno wyczuwalne, ale jednak kiedy scrollujemy, to scroll powinien się mocno trzymać, trzymać się po prostu palca, a nie jeździć do przodu i do tyłu. Przechodząc do tego, co mamy w tym, w tej myszce w programie. Pięć profili, które możemy zmieniać ręcznie albo zaprogramowanym przyciskiem na myszce. Możemy importować albo eksportować profile, ale ważne, że myszka ma swoją wewnętrzną pamięć, więc nie wymaga ponownej konfiguracji po podłączeniu na przykład do laptopa czy innego sprzętu. Ciekawą sprawą jest konfiguracja podświetlenia, o której mówiłem na początku. Może być stałe, konkretnego koloru, albo jakby oddychające. Efekty zobaczycie pod koniec materiału, kiedy zrobi się trochę ciemno, to, to zobaczycie, jak to wygląda. Mamy sześć kolorów, albo zmienność, albo po prostu stałość tych kolorów, czyli możemy sprawiać, że one będą pulsować, albo będą stałe, albo mogą się zmieniać. Mi osobiście najbardziej się podoba właśnie oddychająca myszka i wszystkie kolory, tak? Czyli one się po prostu zmieniają tak płynnie. Możemy też ustawić czułość w czterech stopniach i też możemy dopisać sobie zmianę czułości myszki, na przykład do jakiegoś klawisza. Bardzo spodobała mi się tutaj opcja w zakładce System. Możemy tam ustawić czułość kursora myszki w systemie osobno do czułości poruszania myszą na przykład w grze. Ta opcja bardzo mi się spodobała i na przykład myszka jest bardzo, e, że tak powiem, nieczuła w systemie, czyli możemy wszystko ładnie, delikatnie, dokładnie tam klikać, a jest bardzo czuła w grze, tak? Czy w innych aplikacjach pozasystemowych. No, dokładność kursora systemowego możemy sobie jakby, no, po prostu zmienić, tak? Zawsze mnie irytowało, że podczas grania myszkę mam bardzo czułą, bo tak lubię, a w systemie co chwila gdzieś źle klikam, bo myszka zapierdziela po całym ekranie. Przypisywanie klawiszy jest proste.
Klikamy wybrany klawisz i wybieramy po prostu z zakładki to, co nam tam odpowiada. Przykładowo opcje biurowe, opcje dźwiękowe, jak na przykład ściszanie albo podgłaśnianie, systemowe, jak na przykład minimalizacja wszystkich okien do pulpitu, co jest dla mnie bardzo wygodne. Możemy też dopisać makra albo kombinację klawiszy z klawiatury. Przechodząc jakby do finalnych wrażeń z użytkowania SpeedLink DECUS, no ładny design, czarno-czerwony, taki jak lubię, słaby scroll jak mówiłem, plus do tego w moim modelu świeci się tylko na niebiesko, mimo że na grafikach reklamowych tej myszki scroll jest czerwony. Smrodek Photoshopa albo ja coś źle robię, nie wiem. Nie brudzi się zbytnio. Program jest dobry, załączony do tej myszki i prosty w obsłudze. Ważna sprawa to możliwość ręcznego ustawiania czułości na takie, jakie nam pasują. Ładne podświetlenie z możliwością konfiguracji kolorów. No, wiele myszek posiada zablokowaną jakby czułość na każdy stopień albo zablokowane ustawienie kolorów. I na przykład kupujecie myszkę, a chcecie mieć kolor czerwony, okazuje się, że czerwony kolor jest przypisany maksymalnie, niezmiennie na przykład do małej czułości. Tutaj wszystko możemy sobie ustawiać, mamy pełną swobodę ustawień. Mysz znalazłem w cenie około sto sześćdziesiąt złotych, możecie poszukać na przykład po sklepach, po Ceneo, w sieci. W mojej ocenie ta mysz jest po prostu dobra z dużym plusem. Nie jest bardzo dobra, bo niestety nie jest wykonana na przykład z gumy, scroll jest trochę słaby, no ale cóż, dobry z dużym plusem. Tyle.